Co program Bogata Rodzina wniósł do życia mojego i mojej rodziny? Moje życie zmieniło się diametralnie. Pomimo, że bardzo dużo się szkoliłam, pomimo, że bardzo dużo się uczyłam, pomimo tego, że bardzo mocno się starałam, chciałam odnieść sukces, robiłam co mogłam, aczkolwiek nie posuwało się to do przodu, nie widziałam rezultatów. Jakby cały czas było, stałam w miejscu, miałam wrażenie, że to nie działa i że ja kręcę się w kółko. I w pewnym momencie, kiedy moje życie już po prostu sypało się, bo można tak nazwać, ono się już po prostu sypało, ja emocjonalnie już byłam strzępkiem człowieka. Jestem osobą, która wychowuje trzech synów. Czułam, że wszystko mnie zaczyna przerastać, że jednak nie jest tak, jak myślałam, że ja po prostu sobie nie poradzę i ja po prostu się do niczego nie nadaję. Mimo że wszyscy twierdzili, że ja po prostu mam wszystko, żeby sobie radzić i że jestem po prostu osobą, która ma wszelkie możliwe narzędzia, żeby odnieść sukces, ale ja tego nie widziałam. I wtedy w pewnym momencie, kiedy już było po prostu taki moment, w którym byłam, że nie umiałam wyjść z tej patowej sytuacji, to był grudzień zeszłego roku. Gdzieś na internecie pojawiła mi się po prostu reklama od pana Daniela Domały o bogatej rodzinie. I ja wtedy postanowiłam kupić ten program i postanowiłam po prostu zrobić to dla moich dzieci, bo zorientowałam się, że ja dużo robię, napracuję się, ale nie umiem po prostu tych pieniędzy zdobyć, utrzymać i że prawdopodobnie ja po prostu potrzebuję edukacji finansowej.